Piątek dwudziestego maja, ósma dwadzieścia dziewięć. To są komentarze indeksowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłuchania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Oczywiście w platformie Bossafx. DAX znajduje się w rejonie dziewięć osiem osiem zero i luką wzrostową o przeszło pięćdziesiąt punktów. Takie ustawia lekko pozytywne tendencje, a tak naprawdę nastroje, taki początkowy sentyment przed sesją na rynku kasowym w Eurolandzie. Z tego względu, że prosty, prosty przekaz. Wczoraj praktycznie kończyliśmy sesję w Eurolandzie przy poziomach, przy których Wall Street była znacznie niżej. Więc teraz musimy wyrównać, po prostu wyrównać. Natomiast jest to też siła sama w sobie na DAX-ie, która podnosi przez trzydzieści minut handlu na futures średnią z dwudziestu dwóch godzin. Więc to nam mówi wprost, że taka zmiana już jest w stanie generować impuls, który jeśli zostanie potwierdzony, jeśli zostanie utrzymany, to, to będzie mieć rozwinięcie w górę, w stronę górnego zakresu przedwczorajszych wahań z końca dnia, mniej więcej w stronę dziewięć dziewięć dwa cztery, a nawet w stronę dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt punktów. Do tego potrzeba zachowania takiego punktu spustowego dziewięć osiem dwa dwa. Zauważmy, że futures na DAX-a znajdują się w impulsie spadkowym tutaj od blisko sześćdziesięciu godzin. Więc jeśli pojawią się dwie świece takie prospadkowe, objęcia przenikania spadkowego, takie propodażowe, no to wtedy będzie kolejne potwierdzenie tej zależności właśnie zniżkującej. Natomiast bardzo łatwo ją zanegować, wybijając się zgodnie z modelem Price Action ponad dziewięć dziewięć pięć dwa, dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy punkty. Więc to jest na ten moment bardzo istotny czynnik na kolejny tydzień. Zobaczmy teraz na futures S and P pięćset, dwa tysiące czterdzieści trzy punkty, to, to lokalna rynkowa wycena. I tak naprawdę wczorajsze odreagowanie pokazuje, że jest bardzo blisko do sygnału kupna na przedstawionych średnich z pięćdziesięciu pięciu i dwudziestu dwóch okresów, a w związku z tym zachowanie tego wstępującego impulsu rozwinie ruch do dwa tysiące siedemdziesiąt punktów, w przeciwnym razie przełamanie dwa tysiące trzydzieści pięć trzydzieści dwa to ruch do dwa tysiące dwadzieścia pięć z opcją testu dwóch tysięcy punktów.
Dow Jones, ta sama historia, odreagowanie jest aktualne. Ryzyko owszem ruchu do siedemnaście tysięcy trzysta istnieje. Jeśli po drodze siedemnaście tysięcy czterysta czterdzieści, siedemnaście tysięcy czterysta cztery zostałyby przełamane te wsparcia, to, to będziemy mieli kolejną przecenę. Natomiast rozwinięcie tego impulsu z, z wczorajszej sesji, z, z dzisiejszej nocnej azjatyckiej, przy połamaniu siedemnaście tysięcy pięćset pięć, siedemnaście tysięcy pięćset dwadzieścia jeden to ruch w stronę siedemnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt dwa. I te nastroje na rynkach zagranicznych w jakiś tam sposób będą się um, będą odczytywane przez krajowych inwestorów. I tutaj F W dwadzieścia po wczorajszej takiej no, mocno podażowej sesji z testem tysiąc osiemset punktów powinna dzisiaj odreagować. Jeśli oczywiście uda się przełamać mniej więcej taki opór tysiąc osiemset czternaście punktów, tysiąc osiemset dziesięć. Jego przełamanie to ruch najpierw do dwadzieścia osiem trzydzieści dwa z opcją rozwinięcia takiego long breaka w stronę tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć, ale pamiętajmy, że w rejonie tysiąc osiemset trzydzieści dwa znajduje się tygodniowy pivot, więc w tym miejscu tutaj podaż powinna się grupować, powinna być w znaczącej ilości i na to trzeba zwrócić uwagę, jak wtedy będzie zachowywała się cena. Dziękuję za uwagę.